Cześć siemanko, z tej strony Danielowski i witam Was w odcineczku z Q and A. W tym odcinku odpowiadam na pytania. Także pytania piszcie pod tym odcinkiem w komentarzach. Ok, zaczynajmy. Pierwsze pytanie zadał Aleksy kropka p l. Ile czasu już nagrywasz? Nagrywam półtora roku. Może trochę mniej. Półtora roku lub... no, półtora roku niech będzie. Kolejne pytanie. Kolejne, no, dziesięć pytań zadał mi Mleczko. Pierwsze pytanie. Jak zaczęła się Twoja historia z YouTube? Jak zaczęła się moja historia z YouTube? No co tu dużo mówić. Bardzo często oglądałem różnych youtuberów. Ym, I tak mnie ciągnęło po prostu do tego kanału, że pewnie raz, pewnego dnia weszłem raz na serwer, no i tam mnie, jakby to powiedzieć, ym, namawiali do tego, żebym to nagrał. No może nie tak. Yy, chcieli, żebym zrobił jakąś tam reklamę czy coś, a jeszcze nie miałem kanału. No to sobie po prostu i w ogóle zawsze jeszcze przed tym tak mnie ciągnęło do YouTube'a, aż w końcu wziąłem sprzęt, stworzyłem kanał i zacząłem nagrywać. Drugie pytanie. Jakiego youtubera lubisz najbardziej? <clears throat> Dużo youtuberów tak naprawdę lubię, ale taki, którego najbardziej lubię, to jest chyba Yoji siedemset dwadzieścia. <clears throat> Kolejne pytanie. Lubisz placki? Sorry, ale nie wiem, o które placki chodzi. Mo- może być. Nie po- są, jakby to powiedzieć, dwa znaczenia placków, czyli na to pytanie nie odpowiadam. Czwarke, czy czwarte pytanie. Masz P S cztery? P S cztery nie mam, ale mam Xbox One. Dalej. Znasz fajne serwery do M C P? Tak, znam, nawet nagrałem reklamę. Może, jeżeli nie oglądałeś, to zapraszam do oglądania. Reklama M C P kropka P L, ale nie, z drugiej strony to już jest inna strona. Dobra, zrobię jeszcze jedną reklamę, ale mniejsze z tym. Y, tak, y, wojny gildii, które jeszcze nie wiem, czy właśnie jest problem z wojny gildii, bo nie wiadomo, czy one zostaną, czy je usuną. Y, na pewno P V P, czyli p v p kropka m c p kropka p l, port jeden dziewięć jeden trzy dwa. Wyjdzie też Skyblock pewnie s b kropka m c p kropka p l jeden dziewięć jeden trzy dwa i wojny gildii prawdopodobnie zostaną usunięte albo zostaną. No tu jest właśnie znak zapytania. Ale jeżeli chcesz y, wiedzieć, jaki jest I P, to w g kropka m c p kropka p l. Kolejne pytanie. Kto robi grafiki na kanał? Y, ja robię grafiki na kanał, to są moje mm, grafiki, które sam wymyślam, sam robię y, i zostaną, i zostaną ulepszone trochę, bo zamierzam sobie kupić sprzęt do gry, y, komputer po prostu i Photoshopa chcę sobie też kupić i mieć coś lepszego, a nie jakiś syf z Photoshopa. To, no może nie jest to syf, ale no trochę słabe. Mm, siódme pytanie. Zrobisz serię Zagrałem w M C P, Minecraft Pocket Edition? Yy, może zrobię. Tak, myślę, że zrobię, ale z tego co wiem, u mnie ta seria nie jest zbytnio popularna. U mnie bardziej, z tego co zauważyłem, że zauważyłem, oglądacie Minecraft Pocket Edition na modach. Ale też Wam powiem, że za niedługo, jak będę miał już tego kompa, zrobię Minecrafta zwykłego na modach. Czyli może lepiej robić yy, Minecrafta zwykłego niż nagrywać M C P, ale Myślę, że może będę, myślę, że będę nagrywał. Ósme pytanie. Będziesz robił grafiki na zamówienie? Będę robił grafiki na zamówienie. Dziewiąte. Znasz gang Albanii? Otóż znam. Kto by mógł nie znać takiego gangu? To jest tak popularne. Ale dobra, znam. I dziesięć. Wiesz, co to Ray-Ban? No to okulary przecież. To jest proste pytanie. Dalej, Polish Gamer zapytał. Ile masz lat? dwanaście i pół. Rico Game zapytał. Pytanie, jak dodajesz do filmów intro? Chodzi mi o program. Otóż programu żadnego nie używam, chociaż jakbyś chciał, to sobie pobierz jakieś intro albo stwórz. Z YouTube'a na przykład sobie, o właśnie, muszę zrobić jeden z poradników, ale mniejsza z tym. Pobierz sobie film, możesz sobie sklejać po prostu film nagrany, intro i skleić sobie. Ale ja ogólnie nie robię w żadnych programach, tylko yy, wrzucam yy, intro na prywat, prywatnie na, na mój kanał. Następnie yy, kiedy wrzucę yy, intro i film, chociaż intro mogę wrzucić na początku yy, nagrywania, film mogę wrzucić dwa lata później, to i tak zostaje. Yy, idę na Google, wchodzę na YouTube, loguję się, klikam Studio Twórców, wersja na komputer i tam jak masz filmik i piszę pod nim edytuj, klikasz edytuj, ulepszenia i coś tam i tam jest w prawym dolnym rogu wypróbuj edytor wideo YouTube. Spokojnie możesz to zrobić na, na e, Androidzie, iOSie, nie zwracaj uwagi, uwagi, nie wiem czy na iOSie, ale nie zwracaj uwagi na napis, czy tam narzędzia do, wymaga flasha, nie zwracaj na to uwagi i tam po, po prostu sobie sklejasz filmy. E, I to by było ostatnie pytanie. Zadawajcie więcej pytań, bo z tego co zauważyłem, zadało pytań raz, dwa, trzy, cztery osoby zadały pytania. I zadawajcie po prostu więcej tych pytań, a nie, że tam no cztery osoby, no to jeszcze okej, ale zadawajcie niech tam na przykład pięć albo trochę dłuższe pytania. Czyli zapraszam do pisania pytań, komentujcie, to znaczy piszcie pytania, czekajcie na dalsze serie Q and A, bo na pewno będą robione, bo z tego co wiem, fajna jest nawet seria i mi się spoko nawet odpowiada na pytania. No to co? Żegnam się z wami. Ym, kilka serii nowych zostanie wprowadzone na mój kanał, więc trzymajcie się, do zobaczenia. Piszcie pytania. Cześć!